Smakuje ci chyba ta śmietana, co? No.
Mama?
No mama. No, co ty myślałaś, że kto? A ty masz tutaj takie małe pałeczki, żeby jeść drewniane, e, drewniane. Takie pa paluszki. Czemu jesz paluszkami swoimi? Smaczne tak jest?
Te szopki?
Smaczne. Mhm. Masz tu chrupki, opatrz.
Mm, um,
Śmietana lepsza, tak?
Mm. Mm.
<laughs> Co, nie da się oszukać? Ale się upaciałaś, wiesz?
Mama?
<laughs> Po, od jednego ucha do drugiego ucha.
Mm.
Od ucha do ucha jesteś upaciana.
Mm.
No, tak. Chyba ci to smakuje. Może pić. Trzeba się iść umyć troszkę, co?
Może pociki?
No buciki, dobrze, że buciki nie są w tej śmietanie umazane, wiesz?
Papa.
Tu nic nie ma, jak ciebie nie ma, mówiłam ci.
Mm.
No. Ale nic się nie dzieje, to tylko jak ty tu jesteś naprzeciwko, to się dzieje. <laughs> Jaka buźka.
Mami, do, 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 do.
Nie, nie, kochanie, ja ci tego aparatu nie dam. Tymi rączkami, tymi paluszkami takimi brudnymi. A, a? Mm, mm, jakie pyszne.
Mm.
Pyszota dla kota. Chyba idziemy się umyć, co? Czy jeszcze tu pogrzebiesz w tym swoim tym grzebalniku?
Mm. Mm.
Chyba już pojadłaś, co? Może pić?
Może
Może pić?
może to kot, Satek, Satek!
Gdzie kwiatek?
Jado, jada mi się, la, la. Mm. Mm.
<clears throat>
Mm. Mm.
Jadą, jadą misie.
Mm. Mm.
Najlepiej się takie, tak?
Mm. Mm. Mommy.
<laughs> Mami, ty nie usmarujesz mnie tą śmietaną, wiesz? Nie, nie dam się.
Mm.
Może pić? Może pić?
Bye-bye.
Uw- dokładnie, uważaj. Co robisz tu nóżką?
Uh, uh, bye-bye.
Chcesz przewrócić stół? No uważaj.
Bye-bye. Bye-bye.
Uważaj.
Bye-bye.
A powiedz babcia Gosia.
A powiedz Mirek.
Milek.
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 Mirek!
Milek.
Mirek!
<laughs>
A powiedz babcia, Go, babcia Gosia!
Babcia Gosia.
Dziadek Rysio?
Karolisa.
Babcia Iza?
Woda Iza.
Dziadek Jurek?
Dziadek Jurek.
Pięknie! A powiedz Karolina.
Woda. Uważaj.
Uważaj, a powiedz Karolina.
Kajoni.
Kar...
Kajoni.
Na. Karolina.
Karolina.
Gosia.
Gosia.
Rysio.
Lisa.
Jurek.
Jurek.
Iza.
Iza.
Brawo! Powiedz mama Ania.
Mm. Mama Ania.
Szymon.
Simon.
Tato Szymon.
Tata Simon.
A powiedz Kamilka.
Kamilka.
A powiedz wujek z wujek.
Wujek, wujek.
Wujek z wujek.
Mm.
Już wystarczy.